Jak tam kawka smakuje Ci? To musi się na pana oglądać? A ty co? Co ty tu robisz? Się nauczył żebrów. <laughs> On siedzi w ogóle z tą nogą. Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Ja mam dzisiaj takie śmieszne wałki na głowie po nocy. Wyglądają trochę jak papiloty. W ogóle nie widziałam wcześniej tego rodzaju wałków. Wiecie, bo zwykle jest taki po prostu w jednej części klasyczny jedwabny wałek, a to są trzy wałki w zestawie. Dużo bardziej cute to wyglądało wczoraj wieczorem, <laughs> ale sprawdźmy, jak to wyszło. To są w ogóle wałki od Oli Sosfy z jej nowej marki Milky Mane. I ja też od razu Wam powiem, wow. Od razu Wam powiem, że ja naprawdę nie mam talentu do nakładania takich wałków. Bardzo w ogóle rzadko to robię. Te takie klasyczne wałki mnie trochę irytują, bo mi to zjeżdża z głowy i w ogóle moje włosy nie trzymają tego skrętu. A tutaj stwierdziłam, że to jest coś innego, coś nowego i może to się u mnie sprawdzi. <laughs> Okej. Wow. Wow, wow, wow. Nie no, ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Nie no, przepięknie to wygląda. Ja myślę, słuchajcie, że Dyson chciałby, żeby tak wyglądał efekt po użyciu ich lokówki. Przecież to wygląda jak najpiękniejszy blowout wyciągnięty, wiecie, na szczotkę, na wałki. Ja nie wiedziałam w ogóle, że mogę taki efekt na swoich włosach osiągnąć. Oczywiście fajnie by było jeszcze do tego dodać jakąś piankę, lakier, żeby fajnie to utrwalić, tylko że ja nie mam pianki, muszę sobie kupić. I zobaczcie, tak fajnie też są odbite tutaj te włosy od nasady. No i tak jak mówię, ja to miałam założone na noc. Jestem ciekawa, jak to sobie da radę na jakieś 2-3 godziny, jakbym założyła. Jak będę robić jakąś listę prezentów, jakiś prezentownik gdzieś we vlogmasie, to na pewno to się znajdzie w takim prezentowniku. Po prostu genialne. Genialne.
Ogarnęłam się, jak widać, bo musiałam nagrać świąteczną kampanię dla Apartu. Jest już godzina 19 prawie. Zobaczcie, jak ładnie się te włosy trzymają. Ja je troszeczkę delikatnie lakierem spryskałam tutaj na długości, ale też weźcie pod uwagę fakt, że moje włosy naturalnie są totalnie niepodatne na stylizację jakąkolwiek. Z natury są mega gładkie, proste, niskoporowate. Mega mi się to podoba, dlatego że nawet po tym, jak te włosy trochę tak oklapły, to i tak ładnie ta fryzura wygląda. Weszłam sobie dziś, słuchajcie, na pewne forum. Coś mnie podkusiło, żeby wyszukać swój wątek. Przysięgam sobie i Wam w tym <laughs> momencie, że nigdy więcej tego nie zrobię. Nie chcę jakoś mocno wchodzić w szczegóły, ale skoro już ten temat poruszyłam, to powiem Wam, że tak w skrócie pisali tam, że ciężko się już mnie ogląda na tym YouTubie, bo cały czas wałkuję temat tej wagi, tego jak nie mogę schudnąć i wnioski są takie, że jestem po prostu leniwa. I wiecie, ja tu teraz to mówię w takim bardzo neutralnym tonie, natomiast tamto jest takie obśmiewanie. To nie jest przyjemne coś takiego na swój temat przeczytać, zwłaszcza gdy po części się z takim hejtem o sobie zgadzasz. W takim sensie, że jeśli miałabym być racjonalna, to wiem, że to nie jest prawda, natomiast jest część mnie, która też samą siebie ciśnie za to, że może jestem właśnie za mało zdeterminowana, za mało uparta, zbyt wrażliwa, za miękka. I tak jak się teraz nad tym zastanawiam, to w sumie jest śmieszne i paradoksalne. To w sumie pokazuje, jak duże jednak niezrozumienie jest w tych osobach, bo te same laski, które pisały tam, obśmiewając mnie, że na pewno jestem po prostu leniwa, spłycając jakby mój problem z zaburzeniami odżywiania do lenistwa po prostu. Krytykowały mnie, że nie idę na terapię. Jakby, że nic z tym nie zrobię u specjalisty, że nie pójdę do żadnego psychodietetyka, psychologa, psychoterapeuty i tak dalej. Ja bym w sumie chciała ten temat poruszyć. Już od jakiegoś czasu o tym myślałam, jak właśnie dużo więcej ostatnio tych komentarzy gdzieś tu na YouTubie się pojawiało odnośnie tej specjalistycznej pomocy. Ja już miałam okazję korzystać z pomocy psychodietetyka. To nie jest tak, że ja nie próbowałam. Najwidoczniej nie trafiłam na odpowiednią osobę, z którą miałabym dobry vibe, kontakt. I nie powiem, przez tamte wcześniejsze niepowodzenia trochę się zraziłam do tego, żeby szukać dalej kogoś, kto będzie dla mnie odpowiedni. A jeśli chodzi o terapię, to słuchajcie, ja naprawdę rozumiem. No podejrzewam, że większość z Was jednak ma dobre intencje, bo jak widać nie wszyscy, którzy piszą takie komentarze, żebym właśnie gdzieś zaczerpnęła pomocy specjalisty. Musicie zrozumieć jedną podstawową kwestię. Decyzja o terapii powinna być podjęta samodzielnie. To powinna być moja indywidualna, dojrzała, dorosła decyzja. Bez jakichś nacisków z zewnątrz. Ubieram się, bo właśnie z Melonem wychodzimy na spacer. Zmieniając temat na przyjemniejszy.
Nowe buty kupiłam, słuchajcie. Mega, mega mi się podobają te moon bootsy. Wzięłam sobie takie krótsze, jasne. Zastanawiałam się też nad czarnymi, ale nie było rozmiaru. A rozmiar mam właśnie 38, 41 chyba to jest taki przedział, bo właśnie tutaj nie ma takiej konkretnej rozmiarówki, nie ma takich konkretnych pojedynczych rozmiarów. Ja mam rozmiar ogólnie 41, więc to jest takie na styk, ale bardzo się cieszę, że w końcu zostawiłam, bo na początku właśnie myślałam, że będą za ciasne, dlatego, że one mi się trochę właśnie dopasowały do nogi. Jakbym wzięła większe, to już by mi tutaj z tyłu wypadała pięta, tak jakby, więc no te są idealne. Ja się na nie zdecydowałam przede wszystkim dlatego, że wszystkie moje zimowe buty praktycznie są ugi, więc chciałam mieć coś takiego bardziej wodoodpornego, że tak powiem. Jeszcze taka ciekawostka, one są oba takie same, tak jakby nie ma prawego i lewego, oba są identyczne, czyli po prostu w miarę noszenia jakoś ten but się tam w środku dopasowuje do waszej nogi. <laughs> Zobaczcie nawet na tą podeszwę, one są po prostu takie okrągłe. Przede wszystkim w porównaniu do ugów one się nie ślizgają. Mam dziś paznokcie na 8:00 i wykąpałam się wczoraj na wieczór. Stwierdziłam, że testuję dalej wałki. Przynajmniej wstanę i będę już praktycznie ogarnięta. Dzień dobry. O Jezu. Siemka. Jejku, jak tu pięknie. Słuchajcie, Agnieszka miała wcześniej salon na Starówce, a teraz się przeniosła tutaj do salonu Dr Brew i ma tutaj taki swój cozy gabinecik. Ślicznie.
To postaram się zrobić właśnie złuszczanie, ale z takim też nawilżaniem, łagodzeniem, żebyś ty nie była taka mocno po nim napięta i ściągnięta.
Dobra. Planowałyśmy zrobić jak zwykle kwas migdałowy, ale dzień wcześniej się zagapiłam i użyłam retinolu, co jest przeciwwskazaniem, więc tym razem postawiliśmy na sam enzym, który delikatnie złuszcza. Następnie zrobiliśmy niesamowicie przyjemną maskę algową. Serio kocham to uczucie na skórze.
Teraz będziemy wykonywały tak zwaną darsonwalizację skóry i polega to na tym, że będę przykładała taką szklaną pelotę do skóry Oli. Odpalam urządzenie, słychać taki charakterystyczny dźwięk i dochodzi do wyładowań pomiędzy naskórkiem a tą szklaną pelotą, co w efekcie daje nam wytworzony ozon. I to właśnie ozon będziemy wykorzystywać. On ma takie właściwości antybakteryjne, antyseptyczne i będziemy sobie działać w miejscach, gdzie u Oli pojawiły się jakieś stany zapalne, czy też występują przebarwienia. My sobie od tego miejsca tutaj i uwaga.
Spoko.
Nie jest złe, co?
Nie.
To jest taka właśnie pelota kulka, punktowa.
Śmierdzi trochę.
Tak, właśnie jest taki zapach ozonu. Jak na przykład wnętrza się ozonuje albo samochód, tak? To właśnie jest taki zapach specyficzny. I ja tak przykładam, odpuszczam, przykładam, odpuszczam. Tu sobie też jeszcze na żuchwę wejdziemy. Dobra, poprzykładałyśmy sobie, koniec kopania prądem. Dobra, i nałożę Ci jeszcze SPF. Poniewierana.
Ale jaka wypoczęta. Ja wyglądam, jakbym spała.
No, tak jest bardzo często.
No nie, jakbym wstała dopiero rano. Wróciłam właśnie do domu i mierzę sobie futro. To jest 100% wełna i to jest z tej samej marki, z której zamawiałam ostatnio taką bardzo obszerną, szczególnie w barkach, kurtkę skórzaną, taką brązową. Ostatecznie ją odesłałam. Tutaj na YouTubie chyba akurat jej nie pokazywałam, ale kolejny raz mam przy tej marce rozkminę, czy to nie jest takie zbyt obszerne. Ja wzięłam sobie rozmiar M i uważam, że jest git, natomiast jak chciałam założyć go na bluzę na początku, to było mi już tutaj za ciasno, więc to jest raczej taka rozmiarówka true to size. Ja się trochę w tym czuję jak taki wiking. Te włosy z tego futra latają wszędzie tu teraz. Nie wiem, słuchajcie, ja mam już kolejny raz problem z takimi rzeczami, które pięknie wyglądają na Instagramie. Zwłaszcza na takich szczupłych laskach, a ja w tym się czuję chyba nie do końca. Zaraz przyjdzie Maciek, to go spytam, co on sądzi o tym. Trochę taki kurczak. Te rękawy są tutaj takie rozszerzone na dole, to też daje taki efekt obszerny. <laughs> Co sądzisz o tym?
Niezły puszek. Wyglądasz bardzo dobrze, ale...
Nadaje się na wyjazd do Gdańska? <laughs> No powiedz coś!
Epoka kamienia łupanego.
Ja powiedziałam właśnie, że wyglądam trochę jak wiking, że czuję się trochę jak wiking.
No fajnie.
Do zostawienia czy do odesłania? Pakuję się, bo jedziemy dzisiaj na jedną noc do rodziców. Ja muszę dziś być w Piszu, dlatego że zakładam aparat na dół. Jutro z kolei umówiłam się z moją siostrą, że zrobimy już pierogi na święta. No, rób co masz robić.
Bardzo świąteczny klimat. Tutaj się kapusta gotuje. Tu mamy opieńki, rozmrażamy. Tu są grzyby suszone, a tutaj mamy cebulkę na masełku. Taki będzie farsz. Ale to fajnie smakuje, jak jest dużo tej cebulki. Dobra ta herba.